Posłuchaj. Jeśli jesteś typem faceta, który myśli, że jej milczenie to tylko przypadek, obudź się. Kiedy przestaje pisać? Kiedy nagle przestaje dzwonić? Bracie, to nie jest przypadek. To nie jest, jest po prostu zajęta. To cholerny komunikat. Wiadomość, której większość facetów nie potrafi odczytać, bo są zbyt miękcy, zbyt ślepi albo zbyt naiwni. Ale oto brutalna prawda. Większość gości panikuje, wpadają w spiralę. Myślą za dużo, gonią, błagają, gubią siebie. I wiesz dlaczego? Bo nigdy nie nauczono ich, jak zachować spokój, kiedy życie, to ty albo kobieta, zapada w ciszę. Właśnie tu wchodzi w grę siła stoicyzmu. Nie ta tania wersja, tylko po prostu zachowaj spokój. Nie. Mówię o prawdziwej mentalnej walce, o starożytnym kodeksie niewzruszonych mężczyzn, tych, którzy potrafili wytrwać, opanować emocje i nigdy się nie załamywali, tylko dlatego, że świat na zewnątrz zrobił się zimny. Więc tak, dziś rozłożę to na czynniki pierwsze, surowo i bez filtra. Co jej milczenie naprawdę znaczy? I co ważniejsze, jak zamienić tę ciszę w największy ruch siły w twoim życiu. Bo powiem ci jedno, facet, który się rozsypuje przez jedną wiadomość, nie jest gotowy być królem czegokolwiek. Więc skup się. To może zupełnie zmienić sposób, w jaki traktujesz kobiety. I to, jak pokazujesz się światu jako mężczyzna, to na zawsze. Jeśli kiedykolwiek czułeś coś podobnego, wciśnij lajka. Lecimy. Dobra. Nie będziemy tego lukrować. Jej milczenie? Tak. To może nie być po prostu milczenie. To może być test. Test psychiczny, test duchowy, test męskości. Brzmi absurdalnie? Może. Ale skup się. Bo właśnie tutaj większość facetów zalicza upadek na twarz. Milczenie. To nie jest po prostu pustka. Nie. To broń. Strategia. I niezależnie od tego, czy robi to świadomie, czy nie, czasami kobieta milczy po coś bardzo konkretnego. Czy jesteś mężczyzną, który panuje nad sobą? Czy chłopcem sterowanym przez własne emocje? Bądź szczery. Bez ściemy. Co się z tobą naprawdę dzieje, kiedy przestaje pisać? Zaczynasz panikować? Sprawdzasz telefon co pięć minut, jakby twoje życie zależało od tej jednej notyfikacji? Piszesz, kasujesz, piszesz znowu. Składasz tę długą, emocjonalną wiadomość, która zaczyna się od hej, mam wrażenie, że ostatnio jesteś jakaś inna. Kasujesz.
Nie wiem, czy coś zrobiłem nie tak. Znowu kasujesz. Albo gorzej. Jest druga w nocy, a ty nagle zamieniasz się w Szekspira, pisząc jej poetycki dramat o tym, jak bardzo za nią tęsknisz. Tak, każdy z nas tam był. Każdy facet, który nie wiedział lepiej, wpadł kiedyś w tę pułapkę. I właśnie tutaj stoicyzm wkracza na pole bitwy. Słuchaj uważnie, to nie jest ta rozwodniona wersja z cytatów na Instagramie o kontroluj tylko to, co możesz. Nie. To jest stoicyzm dla przedszkolaków. Ja mówię o prawdziwej filozofii wojowników, o mentalności mężczyzn, którzy żyli ze świadomością, że życie bywa nieprzewidywalne, brutalne, zimne i niesprawiedliwe. A mimo to trwali. Dlaczego? Bo opanowali jedną rzecz, której nikt nigdy nie mógł im odebrać. Własny umysł, własną dyscyplinę, własną siłę wewnętrzną, zrozum. Stoicy wierzyli, że przeciwności to nie coś, przed czym się ucieka. To błogosławieństwo w przebraniu, kujnia, próbnik. Miejsce, gdzie miękcy mężczyźni albo spalają się, albo są przetopieni w coś niezłomnego. Więc gdy ona milczy, to nie tylko cisza, to lustro, odbicie ciebie. Czy jesteś facetem, który się łamie, panikuje, traci grunt pod nogami, gdy tylko znika potwierdzenie z zewnątrz? Czy może jesteś tym, który potrafi usiąść z tym dyskomfortem, zapanować nad nim i pozwolić, by ta cisza go wzmocniła? Pozwól, że zapytam cię wprost. Gdyby twój telefon zadzwonił teraz, skoczyłbyś do niego jak wygłodniały pies do kości? Czy może spojrzałbyś, wziął głęboki oddech i przypomniał sobie, że twoja wartość nie żyje w niczyim kciuku? Bo bracie, mężczyzna, którego spokój zależy od jej odpowiedzi, nigdy nie będzie wolny. I jeśli myślisz, że gry emocjonalne kończą się tutaj, to nie. To, co nadchodzi, sięga głębiej, znacznie głębiej. W rzeczywistości to, czego zaraz się dowiesz, może być jej cichym sposobem na powiedzenie: albo się rozwijasz, albo zostajesz dokładnie tam, gdzie jesteś. Więc trzymaj się mocno, bo kiedy zrozumiesz, co naprawdę kryje się za jej milczeniem, już nigdy nie spojrzysz na kobiety, ani na siebie w ten sam sposób. Powód numer dwa. Tak, przygotuj się na to. Ona skupia się na sobie. I zgadnij co, bracie? Ty też powinieneś. Wiem. Niezły zwrot akcji, co? Dla wielu gości to brzmi jak herezja, bo twoje ego chce wierzyć, że każda zmiana w jej zachowaniu, każda chwila ciszy, każda nieprzeczytana wiadomość musi być o tobie.
Nie. Czas na zderzenie z rzeczywistością. Czasami to nie ma nic wspólnego z tobą. To nie kara. To nie jakaś toksyczna gierka. Ona nie siedzi i nie planuje, jak doprowadzić cię do szaleństwa. Czasami. Ona po prostu wybiera siebie, swoje cele, swoje marzenia, swoje leczenie, swoją ewolucję. I bracie, mówiąc wprost, to nie tylko w porządku. To jest mądre. Prawdę mówiąc, gdybyś miał odrobinę rozsądku, robiłbyś dokładnie to samo. Bo tu właśnie stoicyzm przebija się przez cały ten hałas jak młot pneumatyczny. Stoicy nie tracili czasu na płakanie nad tym, co robią inni. Nie siedzieli i nie rozkminiali, czy ktoś ich lubi, tęskni albo o nich myśli. Ich jedyne zmartwienie było jedno. Czy ja żyję w zgodzie z własną misją? I kropka. Nie urodziłeś się, żeby krążyć po czyimś wszechświecie jak zagubiony, zdesperowany księżyc. Urodziłeś się, żeby być słońcem, żeby zbudować własny układ słoneczny, własne imperium, własne, cholera, dziedzictwo. Pozwól, że zadam ci brutalne pytanie i bądź ze sobą bezlitośnie szczery. Czy masz życie, za którym ktoś mógłby tęsknić? Bo wielu facetów siedzi i zadaje pytania. Czemu ona do mnie nie pisze? Dlaczego jest taka zdystansowana? Bracie, spójrz w lustro. Do czego ona ma być w ogóle przyciągnięta? Jeśli twoje życie to tylko puste scrollowanie, słabe nawyki, zero dyscypliny, zero celu, to czemu ktokolwiek, łącznie z nią, miałby chcieć być częścią tego? Ona podlewa swoją własną dżunglę, a ty siedzisz na wypalonym trawniku i zastanawiasz się, czemu nikt nie przynosi konewki. To, to nie jest czas na gonienie. To nie czas na błaganie, negocjowanie, udowadnianie swojej wartości. To jest czas, żeby zniknąć, stać się duchem, wejść w tryb mnicha, zanurzyć się tak głęboko w swoją pracę, swoją dyscyplinę, swój rozwój, że gdy w końcu wrócisz na powierzchnię, nikt cię nie pozna. I tu właśnie zaczyna się prawdziwa magia, kiedy przestajesz krążyć wokół innych, a zaczynasz tworzyć własne pole grawitacyjne. Ludzie, w tym kobiety, zaczynają być przyciągani do twojej orbity, naturalnie, bez wysiłku. To jest męska grawitacja. Pozwól, że uderzę cię czymś, co może zaboleć. Ale to prawda. Gdybyś zniknął na tydzień, bez wiadomości, bez telefonu, bez żadnego znaku życia, kto by to zauważył? Czy to by wstrząsnęło otoczeniem? Odbiło się echem jak grzmot? Czy raczej nie wywołałoby nawet najmniejszej fali? Usiądź z tym, niech piecze, jeśli musi. Ten dyskomfort to jest paliwo.
To właśnie ten ogień, którego potrzebujesz, żeby zbudować wersję siebie, której nie da się zignorować. Ale tak, jest pewien haczyk. Bo czasami jej milczenie naprawdę oznacza, że skupia się na sobie. Ale czasami coś innego cicho wymyka się z twoich rąk. I bracie, jeśli szybko się nie obudzisz, może być już za późno. Trzymaj się, bo to, co nadchodzi, będzie bolało, ale jeśli na to pozwolisz, uwolni cię. Numer trzy. Ona traci zainteresowanie. Tak, wiem. To uderza jak cios prosto w brzuch. Nie jest to przyjemne, ani trochę. Ale posłuchaj, bracie. Zanim wpadniesz w spiralę użalania się nad sobą albo zaczniesz desperacko pisać wiadomości, zatrzymaj się i spójrz prawdzie w oczy. Kiedy kobieta milknie, to nie zawsze jest test. To nie zawsze znaczy, że skupia się na sobie albo przechodzi jakiś etap uzdrawiania. Czasami, i to będzie brutalne, po prostu przestaje być tobą zainteresowana. Boli. To jak patrzeć na zachód słońca, który miał trwać wiecznie, a znika za zimnym, obojętnym horyzontem. I tak, ta rzeczywistość jest surowa, jest bolesna. Ale teraz uwaga, bo tu właśnie stoicyzm wchodzi na ring jak mistrz wagi ciężkiej. Strata? To nie problem. Przywiązanie? To jest pułapka, która cię udusi. Kiedy ktoś zaczyna wycofywać swoją energię, życie nie próbuje cię ukarać. Życie robi ci przysługę. Pomyśl o tym jak o sprzątaniu zagraconej szafy. Wyrzucasz stare śmieci, robisz miejsce na coś świeżego, lepszego, lepszych ludzi, nowe możliwości, nowe drzwi, które czekają, aż je wyważysz. Silniejszy, mądrzejszy ty. To nie odrzucenie, to przekierowanie. A prawdziwy stoik? On rozumie, że jego wartość nie zależy od tego, kto zostaje, a kto odchodzi. Wartość pochodzi z tego, kim się staje w tym procesie. I kropka. Więc teraz brutalne pytanie. I chcę, żebyś odpowiedział bez wymówek. Czy desperacko próbujesz skleić rozbite szkło? Czy może wchodzisz w ogień, w ten prawdziwy ból i kujesz siebie w coś silniejszego, ostrzejszego, niezniszczalnego? Bo prawda jest taka. Może jej milczenie wcale nie dotyczy ciebie. Może walczy ze swoją własną burzą w środku, taką, która nie ma nic wspólnego z tobą ani twoją wartością. Tak, przygotuj się. Bo to, co zaraz usłyszysz, może odwrócić całą tę historię do góry nogami i już nigdy nie spojrzysz na relacje tak samo. Zanim jednak pójdziemy dalej, chcę usłyszeć coś od ciebie. Serio. Zostaw komentarz i dokończ to zdanie. Kiedy ona przestaje pisać, to tak naprawdę znaczy bądź szczery.
Bez cukrowania. Co twoim zdaniem tak naprawdę kryje się za tą ciszą? Nie chcę banałów ani wymówek. Chcę twojej surowej, prawdziwej opinii, bo właśnie tam, w tej prawdzie, zaczyna się prawdziwy rozwój. Więc zrób pauzę, napisz swoją odpowiedź i zacznijmy rozmowę. Czytam każdy komentarz i jestem gotów rzucić ci wyzwanie i dorzucić kilka brutalnych prawd od siebie. Nie tylko oglądaj, zaangażuj się. To jest dla facetów, którzy chcą przejąć kontrolę nad swoją historią, a nie być przez nią zdominowani. Numer cztery. Czasami jej milczenie nie ma z tobą nic wspólnego. Tak, dobrze słyszałeś. To nie chodzi o ciebie. I właśnie to, ta brutalna prawda, to coś, czego większość facetów nigdy nie słyszy i dlatego później wariują. Posłuchaj. Może ona tkwi w swojej własnej burzy, w wewnętrznej walce, której nie widzisz, bitwach, które toczy gdzieś głęboko w środku, przytłoczona, sparaliżowana stresem, zagubiona. A może wręcz się rozsypuje. Tylko nie potrafi tego przyznać. Bo oto prawda, bracie, kobiety też przechodzą przez ciężkie chwile, tak samo jak my. I teraz mała stoicka mądrość do przemyślenia. Nie dźwigaj tego, co nie należy do ciebie. Proste, czyste, mocne. Ale co robimy my, faceci? Wpadamy w pułapkę własnych myśli. Kręcimy w głowie cały serial jak z Netflixa i zaczynamy pytać, czy coś zepsułem? Czy powiedziałem coś nie tak? To przez mnie? Torturowanie się każdym możliwym, a co jeśli? Ale zatrzymaj się na chwilę i naprawdę pomyśl. Kiedy na zewnątrz leje jak z cebra, obwiniasz siebie? Wychodzisz, słyszysz grzmot i mówisz, no tak, ta burza to na pewno dlatego, że nie odpisałem jej wystarczająco szybko? Oczywiście, że nie. Życie po prostu się dzieje. I zgadnij co? Czasem jej milczenie to właśnie to. Życie w trakcie działania. Nie jest odbiciem twojej wartości, nie jest karą. To tylko ona próbująca przetrwać własny chaos, żałoba, lęk, stres, zwątpienie. To nie są rzeczy, które krzyczą. To rzeczy, które tworzą ciszę. Nie z twojego powodu. Nawet nie przeciwko tobie. Po prostu dlatego, że wszyscy jesteśmy pękniętymi naczyniami, próbującymi jakoś się utrzymać w całości.
Prawdziwy stoicki mężczyzna rozumie to głęboko. Patrzy na burzę spokojnym wzrokiem. Nie wysnuwa dzikich wniosków. Nie żąda odpowiedzi. Stoi stabilnie, twardo, niewzruszony, bez względu na to, jak głośno grzmi na zewnątrz. Więc teraz pytanie do ciebie. Reagujesz na rzeczywistość, która jest przed tobą? Czy może odpowiadasz na jakiś pokręcony film, który leci tylko w twojej głowie? I trzymaj się mocno, bo teraz nadchodzi zwrot akcji, o którym nikt nie mówi. Czasami jej milczenie to nie jest uzdrawianie. To nie jest brak zainteresowania. To nie są nawet burze w jej umyśle. Czasami to ciche zaproszenie, pobudka. Nie po to, żebyś ją gonił, ale żebyś zaczął gonić coś znacznie większego, coś znacznie potężniejszego. Zostań ze mną, bo to, co nadchodzi, zmieni zasady gry. Dobra, przejdźmy do numeru pięć. Co jeśli jej milczenie wcale nie jest odrzuceniem? Tak, dobrze mnie usłyszałeś. Nie odrzuceniem. Co jeśli oto prawdziwy zwrot akcji, to w rzeczywistości życie podaje ci zaproszenie? Ciche wyzwanie, pobudka owinięta w ciszę. Spójrz, stoicy uczą nas, że prawdziwa siła nie bierze się z próby kontrolowania innych. To nie jest zmuszanie kogoś, żeby został, odpisał albo poświęcił ci uwagę. Prawdziwa moc? To opanowanie samego siebie. Kropka. Więc gdy ona się oddala, to nie jakiś kosmiczny znak krzyczący idź ją gonić. Nie, człowieku. To szept czegoś znacznie ważniejszego, czegoś o wiele cięższego. Rozwiń się. To twój moment, by przestać tracić sen przez potwierdzenia przeczytania, ostatnie widzenie czy tę jedną wiadomość, której nie wysłała. Czas zacząć zadawać sobie prawdziwe pytania. Kim do diabła się stajesz? Jakie życie budujesz, gdy nikt nie patrzy? Jakie dziedzictwo tworzysz, nie tylko dla niej, ale przede wszystkim dla siebie? Bądźmy szczerzy. Ona nie zakocha się w facecie, który o drugiej w nocy traci rozum przez słaby sygnał Wi-Fi, bo została zignorowana. Nie. Ona ciągnie do faceta, który pozostaje niezachwiany. Faceta, który trzyma się swoich zasad, niezależnie od tego, czy ktoś zostaje, odchodzi, znika czy kocha. Mężczyzny, który nie goni, ale przyciąga. Mężczyzny, który prowadzi, a nie błaga. I słuchaj uważnie. Odzyskanie swojej mocy nie znaczy, że udajesz, iż cię to nie obchodzi. To znaczy, że czujesz wszystko, bracie. Przyjmujesz to. Potem bierzesz te surowe emocje, ten ogień w środku i zamieniasz je w paliwo rakietowe.
Paliwo, które wynosi cię do bycia mężczyzną, którym miałeś być. Wersją siebie, której twój dawny ja nawet by nie poznał. Ale chwila. Poczekaj. Bo co jeśli powiem ci, że jest jeszcze jeden powód, dla którego jej milczenie ma znaczenie? Coś głębszego. Coś, co uderza prosto w sedno twojej męskiej energii. Zostań ze mną, bo ostatnia prawda zaraz odwróci wszystko, co myślałeś, że wiesz, do góry nogami. Dobra, oto numer sześć. Ostatnia prawda, którą musisz usłyszeć. Milczenie? To wcale nie chodzi o nią. Chodzi o ciebie. Pomyśl o tym, gdy wszystko milknie, żadnych wiadomości, żadnych telefonów, żadnych lajków ani potwierdzeń. Co zostaje? Tylko ty i twoje własne odbicie, które na ciebie patrzy. Bez braw, bez polubień. Nikt cię nie wspiera. Po prostu zimny, surowy ty. I właśnie wtedy pojawia się prawdziwe pytanie. Kim jesteś, gdy nikt nie patrzy? Kim jesteś, gdy twój telefon jest martwy? Nikt nie sprawdza. Nikt nie jest, by cię podtrzymać albo rozproszyć. Ta chwila, ta cisza, to jest kuźnia, w której tworzą się prawdziwi wojownicy. Nie przez wygrywanie walk z innymi facetami, nie przez gonienie kobiet czy szukanie aprobaty, lecz przez opanowanie jedynej rzeczy, którą naprawdę posiadasz, samego siebie. I bądźmy brutalnie szczerzy. Nie chcesz spojrzeć wstecz na swoje życie i uświadomić sobie, że twoje dziedzictwo brzmi legendarny w pisaniu wiadomości, fatalny w byciu królem. Jej milczenie nie jest karą. To wyzwanie. Wezwanie do broni. Nie, by walczyć z nią, nie by błagać, by wróciła, ale by zacząć odzyskiwać siebie. A jeśli to do ciebie trafia, choćby trochę, wyobraź sobie, jak niepowstrzymany byłbyś, idąc pełną stoicką ścieżką. Bo stoicyzm to nie tylko to, co możesz, a czego nie możesz kontrolować. To przyjęcie głębi własnej natury, bólu, ciszy, pustki i wykorzystanie tego surowego materiału, by zbudować niezniszczalną twierdzę w sobie. Stać wysoko, stabilnie, niewzruszenie. Bez względu na to, jak głośny jest chaos na zewnątrz. Dobra, teraz kiedy już wiesz, co naprawdę oznacza jej milczenie, i uwierz mi, większość facetów tego nie rozumie, czas pójść o krok dalej. Bo sprawa wygląda tak. Cisza nie pojawia się znikąd. Są psychologiczne wyzwalacze, drobne zachowania i błędy, które zabijają jej zainteresowanie na długo, zanim przestanie pisać. Jeśli chcesz unikać tych pułapek i naprawdę zrozumieć, co dzieje się pod powierzchnią, kliknij wideo tu na ekranie.
Co sprawia, że kobieta traci zainteresowanie. Obiecuję ci, że to będzie zmieniacz gry. I hej, jeśli wyniosłeś coś z tego filmu, nie zapomnij kliknąć subskrypcji, żeby nie przegapić tego, co będzie dalej. Daj łapkę w górę, jeśli jesteś gotów przestać gonić i zacząć panować nad swoją siłą. I nie zapomnij, zostaw swoją opinię poniżej. Bądź czujny, bądź stoicki. Do zobaczenia w kolejnym filmie.